Zacznijmy od regionu i od tego, w jaki sposób w ogóle percepcja ubezpieczeń społecznych na małopolskiej wsi się zmienia.
Jeżeli chodzi o ubezpieczenia rolnicze, reguluje to ustawa o ubezpieczeniu społecznym rolników. I można powiedzieć, że Kasa Rolniczego Ubezpieczenia Społecznego Oddział Regionalny K R U S w Krakowie jest czwartym co do wielkości oddziałem regionalnym K R U S w Krakowie pod względem liczby ubezpieczonych. Ubezpieczamy na chwilę obecną blisko sto trzydzieści tysięcy rolników.
A jakbyśmy mieli ocenić wysokość świadczeń, tak z perspektywy lat, ona się zwiększa, zmniejsza, stoi w miejscu, jak to wygląda?
Tak jak najbardziej dzięki staraniom rządu wysokość emerytur rolniczych, ale też innych świadczeń z tytułu wypłacanych z Kasy Rolniczego Ubezpieczenia Społecznego no, jest jak gdyby stale waloryzowana i te świadczenia są wypłacane w większej wysokości. Chociażby tego dowodem jest ostatnia waloryzacja, rekordowa waloryzacja świadczeń emerytalnych, to jest ponad sto cztery procent i my już tę waloryzację emerytur i wszystkich świadczeń naliczamy i oczywiście te decyzje w sprawie waloryzacji emerytur zostaną wysłane już w miesiącu kwietniu.
Przed nami będą pewne zmiany w emeryturach rolniczych, które poniekąd zrównują K R U S, świadczenia K R U S z ZUS. Na czym one będą dokładnie polegać? Co się zmieni dla takiego przeciętnego rolnika?
Przede wszystkim zmieni się wysokość i tu jest wysokość znacząca, dlatego że tak naprawdę już teraz rolnik, nasz świadczeniobiorca, będzie mógł skorzystać z emerytury w wysokości dziewięćdziesiąt procent powszechnej emerytury. To bardzo dobra zmiana i myślę, że bardzo oczekiwana przez głównie środowiska wiejskie, ale też naszych emerytów, dlatego że no wcześniej te emerytury były w nieco niższej wysokości. Teraz one naprawdę będą wypłacane w dużo wyższej wysokości, z korzyścią oczywiście dla naszych rolników.
Czyli możemy powiedzieć, że emeryt na wsi przestanie być emerytem gorszej kategorii.
Zdecydowanie tak, emeryt na wsi nie będzie już emerytem gorszej kategorii, będzie tak samo dobrze traktowany jak ten emeryt, który korzysta z innego systemu zabezpieczenia społecznego, jakim jest chociażby ZUS.